Marek Konieczko, dyrektor Samodzielnego Szpitala Wojewódzkiego imienia Mikołaja Kopernika w Piotrkowie, jest gościem Strefy F M Piotrków. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam państwa.
Przed mikrofonem Beata Hołubowicz-Stachaczyk i zapraszam na O tym się mówi, zresztą jak zwykle. Panie dyrektorze, czterdzieści lat Szpitala Wojewódzkiego, Szpitala imienia Mikołaja Kopernika w Piotrkowie. Dużo to, czy jest, czy to jest mało?
To jest i dużo, i mało. Szpital istnieje w Piotrkowie od lat, od osiemnastego wieku, natomiast szpital wojewódzki rzeczywiście w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, dokładnie pierwszego sierpnia, został powołany do życia szpital wojewódzki po raz pierwszy i istnieje do tej pory z krótką przerwą na szpital regionalny, aczkolwiek to było również ranga wojewódzka.
Jest pan z zawodu lekarzem, jest pan z zawodu, bym powiedziała, dyrektorem. Jakie widzi pan zmiany? Wiadomo, że te czterdzieści lat to jest kawał czasu w medycynie, w technice, ale tak, no tak spojrzenie takiego zwykłego dyrektora i zwykłego lekarza, powiedzmy w cudzysłowie, jak to, jak to pan postrzega?
Powiedzmy, że z zawodu jestem lekarzem, z funkcji jestem dyrektorem, natomiast ja postrzegam to od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, bo wtedy rozpocząłem studia, a szpital wtedy rozpoczynał, więc część praktyk odbywałem również w tym szpitalu.
Zmieniło się, prawda?
Myślę, że się trochę zmieniło, dlatego że na początku było siedem oddziałów, jeszcze wtedy nie było przychodni położonej przy ulicy Wolborskiej, a istniały filie szpitala przy ulicy Wojska Polskiego i Curie Skłodowskiej.
No dobrze, ale to jest, powiedzmy, ta organizacja, natomiast technicznie?
Technicznie, tak jak wszystko w medycynie, zmienia się bardzo szybko i to, co jest dzisiaj nowoczesne, to za trzy lata okazuje się, że znowuż jest coś nowego i nawet ten sam sprzęt ma zupełnie inne parametry i możliwości. Tu już możemy mówić spokojnie o tym, że postęp techniczny jest tak szybki, że nie zdążymy dogonić.
A proszę mi powiedzieć szczerze, czy nasz szpital jest dobrym szpitalem, jeśli chodzi o wyposażenie?
Ja myślę, że nasz szpital jest dobrym szpitalem w ogóle, a jeżeli chodzi o wyposażenie, na pewno nie odbiega od szpitali w dużych miastach w Polsce, a myślę, że nie tylko w Polsce.
Jak to wygląda też z personelem? Kiedyś pielęgniarki chodziły w takich czepeczkach, kiedyś nie wolno było odwiedzać chorych tylko w określonych godzinach. To się bardzo zmieniło.
Pielęgniarki nie chodzą w czepeczkach, odwiedzać chorych, przy, przebywać pacjencie, przy pacjencie można dużo, dużo więcej. Natomiast nie zmieniła się nadal rola, że jednak czynnik ludzki, a zwłaszcza pielęgniarka, jest w tym wypadku osobą, która oddziaływuje na tego pacjenta, bez niej nie da rady. Druga osoba to lekarz, a tak naprawdę to wszyscy pracownicy szpitala pracują na tego pacjenta, nawet tych, których nie widzimy.
No dobrze, kiedyś lekarz przychodził po studiach do szpitala, oczywiście odbywał praktyki, robił specjalizację, było łatwiej, a teraz jest trudniej czy odwrotnie?
I wtedy było trudno i teraz jest trudno, dlatego że teraz przychodzi lekarz, musi zdać, najpierw odbyć staż, później zdać egzamin końcowy, później dostaje rezydenturę lub dostaje etat i się specjalizuje w danej dziedzinie. Znowuż musi zdać egzamin, w związku z czym tutaj się akurat nic nie zmieniło. Trudność jest taka sama, wiedzy jest więcej.
No właśnie wiedzy jest chyba, panie dyrektorze, więcej, bo jednak ta medycyna poszła do przodu, więcej wiemy o organizmie człowieka, ale to zobowiązuje. Trzeba się ciągle uczyć.
No, każdy się musi uczyć i wszyscy się razem uczymy i każdy się uczy oddzielnie i zdobywamy tą wiedzę poprzez to, że sprzęt na nas to wymusza. W związku z czym to, co kiedyś było nierozpoznawalne, w tej chwili jest banalnie rozpoznawalne. Co będzie za pięć lat, nie wiem.
A jak się pacjenci teraz zachowują, a kiedyś? Bo to też jest, y, państwo współpracują przecież y, z pacjentami. Czy są bardziej świadomi, bardziej wymagający niż kiedyś?
Myślę, że są bardziej świadomi i są bardziej wymagający. Często, gęsto zdarza się, że nadmiernie, ponieważ ich wyobrażenia są nie do końca możliwe do spełnienia lub po prostu ich odczucia są niewspółmierne z ich stanem zdrowia.
Ale to są na przykład jakie odczucia, jakie wymagania pacjentów?
No wydaje mu się, że akurat jest źle pacjent leczony, a leczy się go tak samo, albo odwrotnie. My leczymy, pacjent chce mniej.
Czyli co, trochę internet tutaj szkodzi, bo wszyscy jesteśmy najpierw leczeni przez internet, potem dopiero idziemy do lekarza.
Ja myślę, że to nie szkodzi, natomiast tak jak we wszystkim należy zachować umiar.
Panie dyrektorze, jak będą wyglądały obchody czterdziestolecia tego szpitala?
To jest zorganizowane głównie dla tego, że czterdzieści lat minęło od momentu szpitala wojewódzkiego. Chcemy w ten sposób, jak, w jakiś sposób zaakcentować, że ten szpital tyle już istnieje. Jednocześnie chcemy przeprowadzić parę akcji istotnych dla mieszkańców, nie tylko miasta Piotrkowa, ponieważ uważamy, że świętować jest łatwo, natomiast najlepiej to jednak edukować. Więc będzie już omawiane pudełko życia, komentowane, natomiast chodzi o to, że to nie jest taka błaha sprawa.
Czyli jakie akcje na przykład?
Ratownik przyjeżdżający, czy lekarz, czy ktokolwiek bądź, jeżeli wie, że coś tam znajdzie i tam jest opisane, to od razu może w pewien sposób na podstawie objawów, które stwierdza, ukierunkować sobie.
Czyli warto zajrzeć na przykład do tej lodówki, ratownik wie, że tam może być takie pudełko i część informacji o zdrowiu pacjenta będzie miał.
To znaczy, to są te najważniejsze informacje, które ratownikowi pomogą w przypadku czegoś, jak mamy osobę nieprzytomną. Proszę sobie wyobrazić, że my jeździmy do takich osób bardzo często i najczęściej rodzina nie wie albo wpada w panikę. To nie jest ich wina, a Tak, to mamy już dokument.
Czyli nie lekceważmy, bo to tak dziwnie brzmi pudełko życia, co mi tam będą mówić, będę sobie tam wypisywać jakieś rzeczy.
Znaczy, można wypisywać, można się z tego śmiać, natomiast życzę wszystkim, żeby nie musieli z tego skorzystać, bo czytałem nawet w, no, w internecie, że grupa krwi i tak dalej.
Zróbmy to.
Żaden szpital nie zrobi bez grupy krwi. Ale jeżeli wiem, że ktoś jest y, uczulony na owady
I tam jest to zapisane.
i tam jest to zapisane,
Albo na, nie, na niektóre leki jesteśmy uczuleni i tam jest też.
no to już jest podstawa.
Mhm. A jakie jeszcze akcje, panie dyrektorze?
Oprócz tego chcemy wydać folder, w którym będziemy dawali aktualne namiary do wszystkich przychodni z numerami telefonów, ponieważ yy, nawet gazety niektóre podały zupełnie błędne informacje, bo wszystkie są do sekretariatu, co jest absolutnie nie, nieprawdą. I dajemy tak, że do każdej przychodni, do każdego oddziału będzie można zadzwonić już sobie bezpośrednio.
Panie dyrektorze, w Maglu padło takie pytanie, dlaczego w szpitalu wojewódzkim nie ma apteki, za to jest, no powiedzmy kolokwialnie, Ciucholand. Ludzie się pytają, a czasami chcieliby od razu wykupić recepty i mieć leki, idąc do domu.
Bardzo celne pytanie, natomiast odpowiedź brzmi tak, już odbył się jeden przetarg na aptekę, bo chcemy otworzyć taką aptekę ogólnodostępną. Niestety nie doszedł do skutku, więc będziemy powtarzali to. Oby się ktoś zgłosił, bo naprawdę nam też na tym zależy. Ciucholat, no to są...
Ale zostanie, panie dyrektorze? Przeniesiony będzie gdzieś poza, znaczy na, na terenie budynku, tylko troszeczkę dalej?
Nie wiem, bo muszę poszukać miejsca. Być, jest kilka pomysłów, natomiast nie chciałbym ich zdradzać. Natomiast, żeby odpowiedzieć dlaczego, to są pieniądze, które my wykorzystujemy później do zakupu sprzętu. Musimy mieć wkład własny, no a jak inaczej zarobić?
Czyli ta bielizna, kosmetyki, proszki, biżuteria i ten Ciucholand to jest wszystko po to, żeby mieć ten wkład własny.
Tak.
Panie dyrektorze, czego życzyć panu dyrektorowi, który od lat prowadzi tę placówkę, która no, ma taki jubileusz? Czego można życzyć?
Ja bym życzył sobie, żeby wszystkie cele, które szpital, bo to nie ja, to szpital założył sobie, osiągnął. Chciałbym Państwa w tym miejscu wszystkich zaprosić w niedzielę. Mam nadzieję, że dopisze nam pogoda. Będę również w tą drogą chciałbym zaprosić wszystkich pracowników, do których nie jestem w stanie do każdego osobno do, dotrzeć, również, żeby zechcieli nas odwiedzić i życzyć wszystkim dobrej zabawy.
To my też życzymy wszystkiego najlepszego. No niestety jak najmniej pacjentów, <laughs> mimo wszystko życzymy zdrowia. Ale panie dyrektorze, jaki ten cel jest najgłówniejszy w tej chwili? Bo pan powiedział, żeby cele szpital mógł spełniać.
Wytyczyliśmy sobie kilka celów. Jedne, są cztery najważniejsze. Rozwój laryngologii, rozwój okulistyki, rozwój intensywnej terapii i ratownictwa medycznego oraz rozwój w tym wypadku całej infrastruktury obocznej szpitala, czyli przychodni.
Czyli życzymy wszystkiego najlepszego, zdrowia też. Marek Konieczko, dyrektor Samodzielnego Szpitala Wojewódzkiego imienia Mikołaja Kopernika w Piotrkowie, był gościem Strefy F M Piotrków. Dziękujemy bardzo. To było O tym się mówi. Do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.